Listen up.
Zaraz zapłacisz za to, że mnie pobiłeś, szefie mafii. Nie pokonasz mnie. Jestem bossem. Srać mi się chce. Przerwa. Przerwa. Please. Zlej się w gacie, szefie gaci. Pokonam cię, bo jestem hakerem i gram na kodach. Ha ha ha, zaraz se dodam tysiąc siły i T P. Nie. To nie ten kod. Zaraz będzie dobry kod. Nie. To nie ten kod. Zaraz będzie dobry kod. Dobry kod. Teraz będziesz miał deda. Ha ha ha. Teraz ja będę szefem mafii. Ha ha ha. Zdychaj choju. Ha ha ha. No nareszcie. Teraz jebnę temu skurwysynowi gorylowi. Gadaj gorylo, gdzie my w ogóle jesteśmy. Bo jak nie, to cię wykastroję. Jesteśmy w Zadopio, w wieży mafii i martwego już szefa mafii. Bo ty go skasowałeś, gnoju. Zaraz nauczę cię dobrych manier. Cios zdechłej kaczki. Zaraz wpiszę se koda i będziesz miał deda. Ha ha ha. Już mnie nie ma. Nara. Te kody nie działają. Kurwa mać. Niech je szlag. Zabiję tego hakera, co mi je sprzedał za dwa dolce. Czy Bezio znajdzie dobry kod i wróci do wieży? Czy człowiek za kratami uciekł do lasu? Czy ja mam downa? Tego dowiecie się w następnej części Problemu z mafią. Do swidania. Koniec części drugiej Problemu z mafią. Idę ćpać, nara.